Miłość. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty. Pierwsza karta to jest sedno. Cesarzowa. Co wychodzi naprzeciw? Głupiec. Wynik, odpowiedź, rada. Wieża. Dołożę kartę. Dwójka buław. Dołożę kartę. Księżyc. Na spodzie talii jest dziewiątka kielichów i to może być tło czytania. Może być gruba. Sedno. Cesarzowa. Namiętność. Odpowiedzialny partner. Sprawy finansowe i zawodowe są obecnie na dobrej drodze. Ciężka praca zagwarantowała nam sukces lub niedługo zagwarantuje nam sukces. To jest duże zadowolenie z życia. Ciemną stroną cesarzowej jest nadopiekuńczość i osaczenie partnera. To też jest materializm, próżność, rozwiązłość seksualna. To jest kobieta, która emanuje seksem, ma co pokazać. Ma silną osobowość. Jak spodoba się jej mężczyzna, to go szybko nie odpuści. To też jest kobieta na kierowniczym stanowisku. To jest bogactwo duchowe, emocjonalne, finansowe. Trafiła się okazja i grzechem było tego nie wykorzystać. Kobieta chce komfortu. Co wychodzi naprzeciw? Głupiec. Tymczasowość, brak decyzji, głupota, duża nieodpowiedzialność, duża niedojrzałość, niszczenie siebie. To jest osoba niedojrzała emocjonalnie. Kobiety też są niedojrzałe emocjonalnie, nawet w starszym wieku. To było ryzykowne zachowanie. Chcieliśmy zaryzykować. A nuż coś się uda. To też jest poddanie się manipulacji. To też jest uwolnienie się od relacji, która nie miała żadnych podstaw do budowy związku. Ale na świat przyszło dziecko. Jest duża naiwność i niedojrzałość kobiety, która mogła urodzić dziecko.
Wynik, odpowiedź, rada, wieża, dwójka buław i księżyc. Mężczyzna zachęca swoją partnerkę do namiętności seksualnej. Proponuje jej zabawę na doktora. A ona w odpowiedzi zapytała się: jeśli chcesz na doktora, to chcesz na NFZ czy prywatnie? Bo na NFZ fundusz to za rok. A jeśli prywatnie, to poproszę o 1800 zł. Tutaj jest kupienie sobie namiętności, a kobieta sprzedała się za 1800 zł. Wyceniła się tylko za 1800 zł. W wartościowych związkach nie ma miejsca na takie negocjacje oraz obrót pieniędzy. Lepiej jest rozstać się i poszukać sobie bardziej dojrzałą partnerkę i wartościową partnerkę. Grubo. I w drugą stronę. Kobieta ma pieniądze i chce miło spędzić czas z mężczyzną. A nawet chce być jego partnerką. Chce miło spędzić czas z mężczyzną, który jej się podoba. A mężczyzna za marne 1800 zł oddaje się partnerce, pomimo że ona się jemu nie podoba. Żeby powstało współżycie, to para musi się sobie spodobać, a już na pewno ona jemu. Patrz uważnie, jak ten człowiek zwraca się do ludzi o niższym statusie społecznym. Jak w ogóle odzywa się do ludzi. Jeżeli odnosi się nieuprzejmie, z brakiem szacunku, to tą osobę trzeba jak najszybciej wywalić ze swojego życia. Jeżeli on arogancko odzywa się do ludzi, do ciebie, to do ciebie też będzie się arogancko odzywał. Panu trzeba już podziękować. Trzeba podziękować za towarzystwo. Jak będzie przechodził koło twojego okna, to go trzeba przeprosić za jego mokre ubrania, ponieważ podlewałaś kwiaty na balkonie. Jeżeli mężczyzna całuje cię w usta, to znaczy, że cię kocha. Kiedy całuje cię w czoło, to znaczy, że możesz czuć przy nim bezpieczeństwo. W policzek to znaczy, że brakuje mi ciebie. A w nos to znaczy, że wierzy w ciebie. Jeżeli w rękę, to znaczy, że cię szanuje. Panowie, mam rację? Mam rację. Sama sobie odpowiedziałam na pytanie. Dzisiejsze czytanie było o szacunku.
Pozdrawiam, Klara Tarot. Oglądaj mnie po więcej. Jeżeli ten film się podobał, to pod filmem naciśnij palec w górę albo w dół. Również zapraszam do oglądania i subskrybowania moich pozostałych kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Kontakt do mnie jest pod filmem. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dba o siebie.